Znak wysokiego napięcia to, co wydarzyło się w Brukseli, przejdzie do historii. Kamery uchwyciły moment, w którym sala Parlamentu Europejskiego dosłownie zamarła. Polscy europosłowie Dominik Tarczyński i Anna Zajączkowska stanęli naprzeciw całej unijnej elicie i powiedzieli coś, czego nikt nie odważył się wypowiedzieć od lat. Cisza, która zapadła po ich słowach, była głośniejsza niż jakiekolwiek oklaski. Świadkowie mówią o scenach pełnych napięcia, emocji i odwagi, jakiej w Brukseli dawno nie widziano. W tym materiale zobaczysz moment, który wstrząsnął Europą i dowiesz się, dlaczego po wystąpieniu Tarczyńskiego i Zajączkowskiej wielu polityków zostało dosłownie bez słów. Wszystko zaczęło się spokojnie. Zwykła debata o polityce migracyjnej, jakich w Brukseli odbywa się dziesiątki. Sala była pełna, tłumacze gotowi, a kamery transmitowały obrady na żywo do całej Europy. Nikt nie przypuszczał, że za kilka minut atmosfera eksploduje. Dominik Tarczyński, znany ze swojej bezpośredniości i ostrych wypowiedzi, siedział w pierwszym rzędzie. Obok niego Anna Zajączkowska, jedna z najbardziej charyzmatycznych polskich europosłanek, znana z rzeczowych, ale mocnych argumentów. Gdy przewodniczący udzielił jej głosu, nikt nie spodziewał się, że jej wystąpienie wywoła takie emocje. Zajączkowska wstała spokojnie, spojrzała na salę i zaczęła mówić o tym, co jej zdaniem jest największym błędem Unii w ostatnich latach, polityce podwójnych standardów wobec krajów członkowskich, zwłaszcza wobec Polski. W jej głosie nie było złości, lecz determinacja. Mówiła o tym, że Bruksela często zapomina, iż za decyzjami siedzą zwykli ludzie, którzy płacą podatki, wychowują dzieci i oczekują sprawiedliwości, a nie politycznych gier. Po kilku minutach w sali zapanowała cisza. Nawet tłumacze, którzy zwykle mówią bez przerwy, na chwilę zawahali się, bo ton jej wypowiedzi nie przypominał typowego politycznego przemówienia. Był to raczej apel, szczery, emocjonalny i odważny. Ale prawdziwa burza zaczęła się, gdy głos zabrał Dominik Tarczyński. Już od pierwszych słów było wiadomo, że to nie będzie zwykła odpowiedź. Tarczyński, z charakterystycznym spokojem, rozpoczął swoje wystąpienie od słów: niech Europa wreszcie usłyszy prawdę. I wtedy sala zamarła. Polski polityk mówił o wartościach, które zanikają w europejskiej debacie, o honorze, suwerenności i odpowiedzialności. Zarzucił unijnym elitom hipokryzję, mówiąc, że głoszą równość, a traktują niektóre kraje jak uczniów, którym można wymierzyć karę. Wskazał na podwójne standardy w polityce energetycznej, na traktowanie Polski jako buforu bezpieczeństwa i na brak szacunku wobec tych, którzy od lat bronią granic Europy przed kryzysem migracyjnym. W miarę jak mówił, emocje rosły. Niektórzy europosłowie zaczęli kręcić głowami, inni szeptali coś między sobą. Ale Tarczyński nie przerywał. Jego słowa były coraz mocniejsze. W pewnym momencie uniósł głos i powiedział: nie pozwolimy, byście robili z nas winnych za wasze błędy. Polska nie będzie już waszym chłopcem do bicia.
Na te słowa część sali zareagowała oklaskami, tak, oklaskami, które przeszły przez salę jak fala. Co ciekawe, nie tylko z polskiej delegacji. Wśród bijących brawo byli także politycy z innych krajów, zmęczeni dominującym tonem Brukseli. Po chwili przewodniczący próbował przerwać wystąpienie, powołując się na regulamin, ale reakcja sali była natychmiastowa. Tarczyński, nie zważając na to, kontynuował. Nie zamknięcie nam ustęp. Mamy prawo mówić prawdę, nawet jeśli wam się to nie podoba. Kamery zarejestrowały wszystko. Ujęcia z tego momentu w ciągu kilku godzin obiegły media społecznościowe. Klip z wystąpienia Tarczyńskiego obejrzano ponad milion razy w pierwsze 2 godziny. Komentarze były pełne emocji, od słów uznania po ostre krytyki. Wreszcie ktoś powiedział, co myśli wielu Europejczyków. Napisał jeden z użytkowników Twittera. Inni dodawali, Tarczyński pokazał klasę. Tak się broni kraju. Ale to jeszcze nie koniec. Po zakończeniu debaty, gdy kamery już nie transmitowały, wydarzyło się coś jeszcze bardziej zaskakującego. Anna Zajączkowska podeszła do grupy zachodnich europosłów, którzy wcześniej krytykowali Polskę w swoich wystąpieniach. Rozmowa, która początkowo wyglądała na uprzejmą wymianę zdań, szybko przerodziła się w żywą dyskusję. Według świadków, Zajączkowska w spokojny, ale niezwykle pewny sposób punktowała każde ich oskarżenie. Nie mówcie nam, jak mamy żyć. Nie mówcie nam, jak mamy rządzić, jeśli sami nie potraficie zadbać o swoje społeczeństwa, miała powiedzieć. Jeden z niemieckich europosłów próbował jej przerwać, ale wtedy wtrącił się Tarczyński, dodając z uśmiechem, zwykle, gdy mówicie o demokracji, zapominacie, że ona zaczyna się od szacunku. To zdanie wywołało prawdziwe poruszenie. Zajączkowska i Tarczyński zyskali ogromne uznanie nie tylko wśród polskiej opinii publicznej, ale też w oczach wielu obserwatorów z innych krajów. Włoskie, hiszpańskie i węgierskie media pisały o polskim duecie, który zatrząsł Brukselą. Francuskie portale polityczne określały to wydarzenie mianem najbardziej autentycznej debaty w Parlamencie Europejskim od lat. Niektórzy komentatorzy zwracali uwagę, że to wystąpienie może mieć długofalowe skutki. Nie chodzi tylko o politykę wewnętrzną Polski, ale o to, jak postrzegany jest nasz kraj na forum europejskim. Polska, często krytykowana i pouczana, tego dnia pokazała zupełnie inną twarz, dumną, pewną siebie i gotową do otwartej rozmowy. Po wydarzeniu w Brukseli Dominik Tarczyński opublikował krótkie oświadczenie w mediach społecznościowych. Napisał: nie po to nas wybrano, żebyśmy milczeli. Będziemy bronić prawdy o Polsce zawsze i wszędzie. Jego wpis zebrał tysiące polubień i udostępnień. Anna Zajączkowska natomiast dodała: nie potrzebujemy zgody, by mówić prawdę. Potrzebujemy odwagi. Te dwa zdania idealnie oddają ducha tego, co wydarzyło się w Brukseli.
W kolejnych dniach europejskie redakcje prześcigały się w relacjach. Niektórzy dziennikarze twierdzili, że to właśnie ten moment pokazał, jak bardzo Unia potrzebuje prawdziwej dyskusji, wolnej od politycznej poprawności. Inni uznali, że Tarczyński i Zajączkowska zrobili coś, na co wielu nie miałoby odwagi, otwarcie skrytykowali system od środka. Polityczne echa tego wydarzenia słychać do dziś. W Polsce niektórzy opozycyjni komentatorzy próbowali umniejszać znaczenie tej sceny, twierdząc, że była to polityczna inscenizacja. Ale nawet oni przyznali, że wystąpienia tej dwójki trafiły w sedno, w poczucie, że Europa potrzebuje szczerości, a nie pustych frazesów. Wśród zwykłych obywateli reakcja była jednoznaczna. W sondażach internetowych ponad 80% respondentów uznało, że Tarczyński i Zajączkowska zachowali się godnie i odważnie. Wielu komentujących pisało, że po raz pierwszy od dawna poczuli dumę, widząc, jak polscy przedstawiciele potrafią stanąć w obronie własnego kraju bez strachu. To, co zaczęło się jako zwykła debata, przerodziło się w coś znacznie większego, w symbol. Symbol odwagi, prawdy i determinacji. A Bruksela, przyzwyczajona do gładkich wystąpień i ostrożnych słów, została tego dnia zaskoczona szczerością, jakiej dawno nie słyszała. Wystąpienia Tarczyńskiego i Zajączkowskiej będą jeszcze długo analizowane i komentowane. Dla jednych to polityczny manifest, dla innych dowód na to, że Polska potrafi mówić własnym głosem. Ale jedno jest pewne, tego dnia nikt nie pozostał obojętny. I może właśnie o to chodziło, by wreszcie ktoś w tej gmachu, w którym często więcej się mówi niż słucha, przypomniał, że polityka to nie tylko strategie i układy, ale przede wszystkim ludzie, emocje i odwaga powiedzenia prawdy w oczy. Tarczyński i Zajączkowska pokazali, że czasem jedno wystąpienie może zrobić więcej niż setki komunikatów prasowych. Bo kiedy słowa płyną z serca, słychać je nawet w najgrubszych murach Brukseli.